Szanowni Państwo, znajdujemy się w rzeszowskich piwnicach interaktywnej instytucji kultury. Jest to zupełnie nowe miejsce na mapie kulturalnej miasta, powstałe między innymi z funduszy europejskich. Bardzo się cieszymy, że takie miejsce mogło powstać, gdyż myślę, że jesteśmy w stanie Państwu zaoferować wiele ciekawych wydarzeń kulturalnych. Oczywiście samo zwiedzanie piwnic, a także atrakcje, które odbywają się w sezonie letnim na Skwerze Kultury. Same rzeszowskie piwnice to trzysta dziewięćdziesiąt sześć metrów, które przejdziecie Państwo wraz z przewodnikiem w około półtorej godziny. Możemy Państwu zaoferować dwie ścieżki zwiedzania, interaktywną legendę i obrazy historii. Jedna z nich, obrazy historii, to ścieżka skierowana do starszego odbiorcy, natomiast interaktywna legenda to wyjątkowa ścieżka z elementami grywalizacji, która zachwyci młodych odbiorców. Naszą ofertę kierujemy przede wszystkim do osób dorosłych, ale też dla dzieciaków. Myślę, że każdy z Was znajdzie coś ciekawego dla siebie w rzeszowskich piwnicach.